Książę Fryderyk zmarł w wieku dwudziestu dwóch lat. Przed śmiercią wystąpił w filmie Jego słowa chwytają za serce. Książę Fryderyk z Luksemburga zmarł pierwszego marca, mając zaledwie dwadzieścia dwa lata. Wiadomość ta została przekazana przez rodzinę królewską i wstrząsnęła opinią publiczną. Fryderyk od lat zmagał się z rzadką chorobą genetyczną, schorzeniem mitochondrialnym P O L G, które stopniowo wyniszcza organizm. Mimo trudności młody książę poświęcił swoje życie na szerzenie świadomości o chorobie. Jego ostatni projekt to film dokumentalny zatytułowany The P O L G Foundation Film, w którym Fryderyk opowiedział o swoim dzieciństwie, codziennym życiu w cieniu choroby i walce, z jaką zmagają się osoby cierpiące na P O L G. W filmie opowiedział także o wyzwaniach związanych z diagnostyką choroby i znaczeniu badań naukowych w ratowaniu życia pacjentów. Poruszające były również jego słowa, w których opisywał, jak choroba stopniowo zamykała przed nim świat. Kilka dni przed śmiercią, dwudziestego ósmego lutego, w Międzynarodowy Dzień Chorób Rzadkich, Fryderyk zebrał bliskich, by pożegnać się z każdym z nich osobiście. Rodzice opisali te chwile jako pełne siły i odwagi. Historia młodego księcia, jego walki, determinacji i świadectwa zawartego w filmie pozostanie inspiracją dla wielu. Fryderyk praktycznie do ostatnich chwil życia starał się uświadamiać innych i walczyć o lepsze jutro dla osób zmagających się z rzadkimi chorobami, w tym P O L G.